Zawsze te chwile rozstania są takie trudne, a szczególnie z tymi, którym było się tak bardzo długo. To jest właśnie to rozdarte serce. Dziękuję Wam za to, za, za postawę, za to, że byliście, za, za to, że mieliśmy, nie wiem, taką rodzinną atmosferę, że potrafiliście tak bardzo dużo z siebie dać, bo tak jak zawsze mówię, nie tylko uczeń zyska od nauczyciela, ale nauczyciel od ucznia też. Są takie maleńkie książeczki. Ja ucisnąłem, już mi się tu kartka zepsuła, a tak ładnie przygotowałam. Ale ręce, ale to jest, to jest wzruszenie, to dlatego. No, są takie maleńkie książeczki zwane perełkami. Jest dużo wspaniałych myśli. I wtedy, kiedy nam jest radośnie, i bardzo często ja je w domu używam, że otwiera się na jakiejś stronie i przeczyta się myśl. Ja pozwoliłam sobie jeszcze uzupełnić głównie, nie chcę tutaj księdza zastępować, ale głównie z cytatami błogosławionego Jana Pawła drugiego. To takie myśli ode mnie są, te, które są tutaj na stronie zapisane. Starałam się dobrać dla każdego stosowne i ze stosowną dedykacją. Dla Kasi Bartoń. Kasia wzmacniała i swoimi wierszami też. Dla Kasi, dla mnie Kasia poetka była. Kasieńko, dziękuję Ci za to, że jesteś. I przeczytaj czasami, to myślę, że będzie Ci łatwiej. Dla uroczej Małgosi, już mi się pomylił alfabet. Ja wiem, że Pawełek to umie. Dla uroczej Małgosi. No widzisz. Pawełku, to dla Ciebie. To dla Ciebie. Tak, to ci się nie przykleił. Paulina, to dla Ciebie.
Piotrusiowi za piękny uśmiech.
Tak, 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 brawo. Będę mówić po kolei, co? Najpierw, najpierw możemy, aby na końcu.
No i pięknemu Stasiowi, bo taki piękny to tak sobie pięć minut, ale Staski tak sobie. A to, że się wzruszyłeś, ja też się wzruszam i nigdy nie mogłam swojego niby przemówienia dokończyć. No i to mam jeszcze dla Uli. Powiem wam, że to jest dla Uli, ale i dla pani Urszuli Nędzelowskiej, bo dla mnie jest ona i Ulą,
Pod innym nazwiskiem.
bo kiedyś była moją wychowanką też, no nie w tej szkole, ale w dwudziestce, a teraz jest pani Urszuli.
Dziękuję bardzo pani dyrektor. No, jednak chusteczki się przydadzą. Ale niestety... O, wezmę sobie. Dziękuję bardzo za ciepłe słowa. Dziękuję klasie za wspaniały występ. Dziękuję zespołowi wszystkim. I ponieważ nie ma pana dyrektora, więc właśnie może pani dyrektor poproszę, zanim, zanim zaczniemy część taką rozdawanie świadectw. Panią dyrektor poproszę o parę słów. Proszę, może wyjdźcie tutaj, jakoś się musimy ciasno zmieścić.
Wśród grupy, która dotarła do końca, jest dwóch malarzy tapeciarzy i czterech cukierników, prawda? Cukiernicy doskonale znają różne przepisy na potrawy, na ciasta, na desery, a ja dla Was dzisiaj mam wyjątkowy przepis. Przepis na życie, na każdy kolejny Wasz rok. Posłuchajcie. Wziąć dwanaście miesięcy, obmyć je dobrze do czysta, z goryczy chciwości, pedanterii i lęku i podzielić każdy miesiąc na trzydzieści lub trzydzieści jeden części. Tak, żeby zapasu starczyło na rok. Każdy dzionek przyrządza się oddzielnie, biorąc po jednej części pracy i dwie części wesołości i humoru.
Dodać do tego trzy kopiaste łyżki optymizmu, łyżeczkę tolerancji, ziarnko ironii i szczyptę taktu. Następnie masę tę polewa się obficie miłością. Gotowe danie ozdobić bukiecikami małych uprzejmości i podawać je codziennie z pogodą ducha i porządną filiżanką ożywczej herbaty. I to jest przepis dla Was. Oczywiście z najlepszymi życzeniami. Przyjmijcie proszę ode mnie na pamiątkę z podziękowaniem za całe sześć lat. Dziękuję. Bardzo proszę. Dziękuję. Proszę. I dla Pani też mam. Myślę, że Pani stosuje to na co dzień, ale, ale też
Pani dyrektor, staram się. Dziękuję. Słuchajcie, to skoro już mamy, zanim rozdamy jeszcze świadectwa, może ksiądz jeszcze wesprze taką duchową sprawą parę słów, żeby te moje dzieci kochane, które wychodzą, szły przez życie z błogosławieństwem.
Mhm. Na pewno wśród cytatów, które pani dyrektor zamieściła, nie zabrakło słów papieża, który no jest, jest niedoścignionym wzorem we, we, we wszystkich zarówno takich edukacyjnych sprawach, jak i takich, takich życiowych mądrościach. Bardzo często przypominał ludziom młodym takie słowa, które odnosił przede wszystkim do samego siebie. Wymagajcie od siebie, choćby inni od was nie wymagali. I to zobaczyłem w was, taką, taką niezwykłą bezpośredniość, niezwykło, niezwykłą otwartość i niezwykłe staranie się o to, żeby, żeby być najlepszym, kimkolwiek jesteście. I tego wam po prostu życzę. Bądźcie najlepszym, kimkolwiek jesteście i kimkolwiek będziecie w życiu.
No nie, chwila słabości. Dziękuję bardzo. Słuchajcie, zanim rozdamy świadectwa, zanim poproszę panią dyrektor o rozdanie świadectw, parę słów ode mnie Czekaliście na ten dzień przez lata. <laughs> Wszyscy, Stasiu, Małgosia, Piotr, Paulina, Paweł, Kasia. Czekaliście na ostatni dzień, kiedy kończycie naukę w tej szkole. Jest to też czas pożegnania. No, nie chciałabym, żebyśmy wszyscy tutaj płakali, a się cieszyli, że wychodzicie w nową drogę, w nowe życie i jesteście na to przygotowani, macie wykształcenie, jesteście mądrymi, odpowiedzialnymi ludźmi. Za chwilę zamkniecie drzwi tej szkoły, ale otworzycie drzwi do przyszłości. I tak naprawdę nie wiecie, jakie zadania zgotował wam los, czego wam życzyć w tej wędrówce zwanej życiem. Dołączam się do wszystkich życzeń od pani dyrektor Pylik, pani dyrektor Cieślikowskiej, od księdza i do tego jeszcze dołożę zdrowia przede wszystkim, szczęścia, szczęśliwych, pogodnych, radosnych dni. Życzę wam, żebyście na swojej drodze spotkali ludzi życzliwych, bo naprawdę bardzo, bardzo przekonacie się, jak bardzo są oni potrzebni, jak bardzo wam będą pomocni w życiu. I życzę wam, słuchajcie, siły, odwagi i wytrwałości w podejmowaniu wszelkich decyzji, jakie napotkacie na swojej drodze, czy w życiu zawodowym, czy w życiu osobistym. Odwagi. I też do świadectw dołączam książeczkę zatytułowaną Odwagi i nadziei. Przeczytajcie, być może znajdziecie też również coś dla siebie. A teraz proszę panią dyrektor o rozdanie świadectw. Proszę, podejdźcie tu troszkę bliżej. Ja chusteczki wezmę za chwilę. Ja myślałam, że zobaczę. Ja może będę podawać Tak. Kasia Bartoń, zapraszam. Tak, tak. Paweł Iwaniec. Schowaj, to będę później. Na razie nie chcę teraz. Małgosia Młynarczyk. Paulina Struch. Piotr Wąż.
I Stanisław Wójcik.
Przy okazji wręczenia świadectw dostał jeszcze jeden dyplom. I dla Stasia Wójcika za wytrwałość i sumienność w nauce gry na perkusji, osiągnięcia wokalno-instrumentalne w zespole No Nine oraz za aktywny udział w inscenizacjach teatralnych. Z życzeniami powodzenia w, re- w realizacji planów i marzeń pani Barczyńska i pan Ryszard Nowak.
I na koniec już części oficjalnej zapraszam przewodniczącą czy przedstawiciela klasy pierwszej, bo również chcieli coś Wam powiedzieć.
Podziękować za czas spędzony z Wami. Bardzo dziękuję Wam za pomoc, szczególnie w środę, wiecie, o co chodzi. Organizowaliśmy razem wiele fajnych rzeczy, były to wszystko udane sprawy razem z moją klasą. Tutaj też dziękuję Waszej wychowawczyni za współpracę taką licealną, międzyklasową. Kochani, będzie mi Was bardzo brakowało. To jest dla mnie bardzo smutny dzień, dla mojej klasy też. Życzymy Wam dużo szczęścia, żeby wszystko się ułożyło po Waszej myśli. No, będę za Wami tęsknić. Mam nadzieję, że będziecie się odzywać, kontaktować. Bardzo na to liczymy wszyscy. Mamy dla Was takie drobne upominki, tak na szczęście. Jeszcze raz Wam gorąco dziękujemy.